Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Dziękuję. Teraz pani Joanna Kluzik-Rostkowska.
Pani minister, porządkując sprawy, rozmawiamy o systemie, który był zakupiony i używany z całą odpowiedzialnością w czasach, kiedy w Polsce rządził PiS. To proszę mi powiedzieć, dlaczego spośród bardzo wielu współpracowników, które pani ma w CBA, wybrała pani na pełnomocnika, świadka, akurat osobę, która była rzecznikiem prasowym pani poprzednika? Bo przyznam szczerze, to jest sytuacja, która nie, ja wiem, że pan pełnomocnik jest chętny do wypowiadania się zamiast pani świadek, ale prosiłam jednak panią świadek. Dlatego, ale
Pani poseł ma takie złożone i ja zapomnę początek, a mogę na tą część, a potem będzie kolejne?
proszę pozwolić mi skończyć. Nie, proszę poczekać.
No dobra.
Wybrała pani osobę, która była rzecznikiem prasowym pani poprzednika. I proszę mi wierzyć, to nie dodaje wiarygodności całej tej sytuacji i nie pozwala nam myśleć o tym, że jesteście tutaj państwo całkowicie obiektywni. Proszę mi powiedzieć, dlaczego akurat rzecznik, który jest jako żywo, myślę, zainteresowany tym, żeby bronić sytuacji, w której współuczestniczył, akurat jest pani pełnomocnikiem.
Bardzo dziękuję pani poseł za to pytanie. Po pierwsze, na pewno państwo wiecie, polityka medialna ministra koordynatora obecnego jest zupełnie inna niż poprzedników. Nie ma rzecznika, tak? W CBA jest jeden rzecznik, pan Jacek Dobrzyński. Dokonałam przeglądu kadr i siedzi ze mną tutaj doktor nauk prawnych i radca prawny, który już miał okazję sprawdzić się, że tak powiem, wystąpić przed komisją. Oceniłam to wystąpienie na zdrowie, panie pośle. Oceniłam to wystąpienie pozytywnie, ale też, szanowni państwo, kryterium, jakie mną kierowało, to było przygotowanie, tak, pana pełnomocnika do realizowanych czynności. CBA, nie umniejszając absolutnie ważności państwa komisji, ma bardzo dużo różnych innych zadań i biuro prawne jest zaangażowane w wiele projektów. Teraz kończymy oświadczenia majątkowe. No nie będę teraz o tym opowiadać, bo nie jest to przestrzeń do tego. Natomiast nie chciałam, tak zarządzam, że jeśli coś jest dobre, to jakby nie muszę tego zmieniać. Więc pan w mojej ocenie sprawdził się jako pełnomocnik. I jest ze mną dlatego tutaj dzisiaj, bo jest doktorem nauk prawnych, jest radcą prawnym. Natomiast to też pokazuje to, co pani poseł powiedziała, jacy są funkcjonariusze tego CBA. Ja też się nie odcinam od tego, że ja przez 9 lat wcześniej służbę w CBA pełniłam. Najlepiej jak potrafiłam, więc to, że ktoś miał bliższą lub dalszą styczność z poprzednim szefem, ja nie zarządzam w ten sposób, że z tego to ja go z automatu skreślam, tak? Ja, panie pełnomocniku, spokojnie. <laughs> Ja oceniam funkcjonariuszy na podstawie ich wiedzy i tylko i wyłącznie merytorycznie, więc też bardzo bym życzyła pani poseł i wszystkim, którzy będą nas oceniać, że oceniana będę ja.
i moje wypowiedzi, a sugerowanie, że pan pełnomocnik jest nieobiektywny, ja tego nie zauważyłam, tak? Jeżeli państwo macie takie odczucia, macie państwo do tego prawo, natomiast ja z dużym spokojem i świadomością, że takie pytanie wybrzmi, taką decyzję podjęłam. Także jeszcze raz dziękuję za to pytanie. Ale proszę pozwolić jeszcze panu, jeśli możemy, tak?
Jeśli mogę.
Przepraszam, pani przewodnicząca, jeżeli pani pozwoli, 30 sekund.
Bo
Ja myślę, że w kwestii formalnej.
W kwestii formalnej. Bardzo serdecznie.
Bardzo proszę, bo wyczerpującą odpowiedź na zadane pytanie udzielił świadek, także tutaj pełnomocnik musi się wypowiadać w tej kwestii. Rozumiem, że w kwestii formalnej.
Jest mi nawet niezręcznie.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, pani przewodnicząca. 30 sekund, tak jak obiecałem. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę na fakt, że pełnomocnictwo zostało przedłożone z wyprzedzeniem i pani przewodnicząca była uprzejma stwierdzić na początku, że komisja nie zgłasza zastrzeżeń.
Ale to nie podlega dyskusji.
Oczywiście, więc w związku z tym, no, ja chciałbym tylko sekund, jeszcze 10 sekund.
Dokładnie. Także dziękuję za tą uwagę. Tak jak powiedziałam na początku, pełnomocnictwo, nie wnosimy uwag do niego.
Oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Ja również chciałbym prosić na przyszłość, jeżeli tego rodzaju pytania, to prosiłbym o uchylenie, no, przy założeniu, że pyta członek komisji, a nie szefowa sztabu Jarosława Kaczyńskiego, prawda? Dziękuję.
Ale jakie to ma znaczenie?
Ale co, wie pan co?
Panie zaraz, zaraz.
Momencik, momencik. W tej chwili myślę, że pan trochę przekracza granice. Granice, w jakiej roli dzisiaj jest tutaj pan w tym miejscu. Także jeżeli uważa pan, że będzie pan mógł sobie...
Poprosiłem tylko o uchylenie.
Że jeżeli będzie pan mógł sobie takie uwagi wtrącać, to się pan myli. To jest ostatni raz, kiedy pan w ten sposób zwraca się do któregokolwiek członka z komisji, bo w innym przypadku będę musiała prosić pana o opuszczenie sali i wyznaczenie innego pełnomocnika przez szefową, ponieważ nie jest dopuszczalne, żeby w ten sposób odnosić się do któregokolwiek z członków komisji. Także wykorzystując wniosek formalny tym bardziej. Także bardzo proszę, pani poseł dalej zadaje pytanie.
Więc tak, jest dosyć duża przestrzeń pomiędzy nieskreślaniem kogoś, kto wcześniej <laughs> pracował w służbie, która powinna być apolityczna, do sytuacji, w której ma się pełne zaufanie do swojego pełnomocnika. Więc ja rozumiem, że pani z całą odpowiedzialnością i z całą świadomością roli, jaką pełnomocnik pełnił w przeszłości, ma do niego pełne zaufanie. Kończąc temat.
absolutnie nie tylko jeśli chodzi o pana pełnomocnika, ale również wbrew niektórym medialnym nieprawdziwym informacjom, ja dokonałam bardzo wszechstronnej weryfikacji, używając naprawdę wielu dostępnych narzędzi do tej weryfikacji i tak, jeśli chodzi o... Nie, ja nie mam zastrzeżeń do sposobu, w jaki pan pełnomocnik dzisiaj realizuje swoją rolę.